No i właśnie ona tak nie
Nie słuchajcie, to może kubki.
Nie,
powinna.
Nie, nie, Iwonka,
Tak.
nie, nie, nie.
nie, nie.
Dobra, i teraz tak.
Nie tak.
O, takie jajeczko takie.
Tu. Lewa.
Od, a,
Lewa.
Ale od...
Iwonka odwra...
Albo tak, albo na odwrót. I tutaj. Ale nie, tutaj trzymam.
Ale chyba...
Stań boczkiem
No.
Ale
tak, boczkiem.
I mocno.
chyba...
Ale tak też może być?
Bardzo szukać.
Słucham?
Chodzi nam o to, czy to powinno, stój.
Tak też może być.
Czy to powinno być od...
Nie, obojętnie.
Obojętnie.
Nie, nie w tą stronę.
Jak się chlub!
No mówiliśmy
Nie ma.
Nie, nie, nie.
przed... Nie.
Nie, no właśnie.
Do mnie. A czy to jest na górze, czy to jest na dole?
Czy to... No to,
Na dole nieważne.
Nie, nie ma, nie ma różnicy.
no to właśnie.
Nie, nie, nie.
A no właśnie.
Nie ma znaczenia.
I kręcimy.
No właśnie. Mhm.
Już?
Chyba może nawet jak wygodniej.
Tak, tak.
I tutaj.
Iwonka, jedziesz.
Złapać trzeba mocno. I mocno.
Jedziesz.
Kurczę, a tak
Nie podnosimy paluszków, tylko trzymamy.
No, o właśnie. Ale tutaj musimy w łokciach wypro... O właśnie.
I jedziesz, jedziesz.
I mocno. I szybko, i mocno.
O!
jak
Szybciutko, szybciutko. O, bardzo ładnie. Dobra.
już trzydzieści razy.
Odkręcamy. Dobra. Teraz tak.
W którą stronę?
Tam ma być kubek skierowany.
Tamtą. O, już się po, po, poruszał.
Dobra, ale to... I proszę mocno trzymać. W dwóch rękach, bo ja to uderzę. O. Teraz tak, tu. I palcami do siebie.
Nie da rady.
O, poszło w ostatnią. Dobra, i to gdzie?
Nie zaglądaj.
Do zera. Co dalej?
Może tam królik wyskoczy.
Odlewamy szybko wodę.
Tak.
Dobra.
Nie!
Nie! No trzymaj.
To najgorsze teraz.
Postawiamy. I teraz tak, proszę sobie postawić.
Czekaj, spokojnie, powoli.
Jeżeli chciała.
Chyba chciałam.
I teraz tak.
Uśmiechnięty barman jest okej.
Najważniejsze. To wszystko te błędy to tam...
Tak.
I teraz tak.
Ojejku, to też ludzie są ci egzaminatorzy.
Tu.
Dajesz.
To nie przyjadą jacyś kupcy.
Iwonka, dajesz w szyję, dobrze jest.
To C I A.
I do góry i nad.
Sitko i...
Troszkę niżej, no dobrze.
Ale tak tutaj nie ruszam.
Iwonka normalnie.
O właśnie. I powoli.
Iwonka tak kabaretowo to robi.
Powoli. Co jeszcze? Dawaj. Teraz będziemy stirować sobie, dobra? Czyli będziemy mieszać yy, koktajl.
A, tą łyżką z tym, tym, z tą podstawką, tak?
I teraz tak, dokładnie.
A zaraz zobaczysz inaczej.
I teraz tak.
Czy tą bez?
Pierwsze co robimy to oczywiście... Yy, co robimy?
Chłodzimy, hartujemy.
Chłodzimy.
Składamy szkło koktajlowe.
Tutaj już sobie zrobimy tak, że nie będziemy już yy, z shakera wy, wylewać, tylko będzie każda osoba podchodziła i...
Wrzucać.
Mhm.
I teraz tak. Tutaj mamy teraz do szklanicy barmańskiej. Czym nie nabieramy nigdy szkłem.
Jaka to szklanica?
Barmańska.
A,
Nigdy nie nabieramy szkłem lodu, bo może się uszczelbić.
On może zostać.